Poniedziałek pada. Wtorek o 12 mnie wygoniło. Środa o 13. No, w czwartek trochę porobiliśmy. A piątek to inna historia. Musiałem gdzieś wyjechać. I dlatego, moi mili, nie mili, nie było filmu, bo z czego to zrobić? Z czego? Z czego chcieliście zobaczyć? Co chcieliście zobaczyć? Nic byście nie zobaczyli. 5 belek jak wróciłem, no może 50. To wszystko. No ale już wróciłem. Dzień dobry, dzień dobry, a w dzisiejszym odcinku odpowiem na kilka pytań i będą timelapsy. Nic innego nie wymyśliłem, bo przecież od poniedziałku znowu pada, albo pada. Ale jak widzicie za mną strop już prawie. Jeszcze parę dni i będzie. Dobra. Dziewczyny i chłopaki, zapraszam na film. A jeszcze czekaj, czekaj, czekaj. Dzięki za komentarze, za lajki. No i za wszystko. Dobrze się bawcie przy tym filmie. Albo nie. No to co, smacznej kawusi.
Proszę Państwa, proszę Państwa, szło, szło i doszło. <laughs> Wiadomo co, deszczyk. Dobra, belki wrzucone wszędzie. Ostatnią belkę wrzuciłem, no naprawdę, przysięgam, zaczęło padać, przysięgam. Dobra, leję, bo zaraz będę cały mokry. I co? I się nie będę musiał myć wtedy. A ja się lubię umyć czasem. Dobra, siemano. A. Dobra, dziewczyny, chłopaki. Dom, strop szerokości 6,5 metra na 15, czyli daje to nam jakieś 90 metrów kwadratowych. No i zobaczymy, ile czasu nam się uda to załadować. Jest nas dwoje, dwóch. Inwestorek mi nosi gary, a ja je wrzucam, więc to robota, powiedzmy, czas na dwóch. Jest godzina, nie wiem czy widać, idziemy do cienia. Jeszcze raz. 9:30, 27 maj. Czas start. Wody się napijemy i zaczynamy.
Skończone. Godzina 13:36, 27 maj. No i zrobione. Pa. Mamy jeden. I taka to robota. O, i zobaczcie. Tutaj weszło. Tutaj nie chcę tego niszczyć, tych belek, nic, to ja sobie tutaj zapytuję. Tak samo z drugiej strony będzie i tyle. I zrobione. I potem poprzynosić podpory, każde jedno popodpierać, porównać, górę zrobić i będzie zrobione. Hej. Odpowiem na kilka pytań. Ach, tutaj sobie wykorzystam, że mam tu płytę i mogę pokazać. A więc pytanie brzmiało, pytanie zadał Kamil Zieba 592.
I tak, jak przy takim stropie rozwiązana jest wentylacja, o ile jest zaplanowana wentylacja mechaniczna? Można później wiercić otwory przez te pustaki i tak dalej. Także dzięki za pytanie. W tym projekcie nie ma zaplanowanych żadnych wentylacji, w sensie w projekcie nie ma nic namalowane i można sobie wymyślać samemu <laughs> prawdopodobnie. Tutaj korzystając z tego, że tutaj mam płytę, bo tu mi pustaki nie wejdą, jak widać, więc muszę to trochę poprzerabiać, więc wam pokażę. Jeżeli ktoś mnie poprosi, żebym od razu, jakiś inwestor, żebym od razu zrobił przepusty, to często, gęsto używam rur 160. To akurat jest mówka, no tam taka akurat leżała, to zostało, to jest tylko przykład. Tak, tnę ją na wymiar, czyli do wysokości elek, czyli góry waszego stropu i mocuję ją na takiej zasadzie, że albo sobie robię zbrojenie na krzyż i wciskam ją i wtedy mi się nie rusza, zbrojenie jest przywiązane gdzieś i wtedy mi się przy laniu to nie ruszy. Lub jeżeli wentylacja wychodzi gdzieś na pustakach, na garach, no to wtedy możesz zrobić tak samo, czyli podszalować i wsadzić sobie taką wentylację, jedną czy dwie i wylać. Wtedy musisz zastosować gary tego typu, czyli pełne, czyli jest wentylacja, gar pełny, wentylacja i gar pełny. Szalujesz od dołu lub czasem robię tak, jak nie mam takich 160 i nie chce mi się jechać, a mam steropian, to wtedy po prostu docinam sobie na szerokość, tam wchodzą powiedzmy dwie dziesiątki mi styropianu albo dwudziestka. Docinam sobie na równo, też troszeczkę wyżej, żeby było już z górą wylewki, którą będziemy wylewać tutaj już tego chudziaka docelowego. I jest to styropian 20 cm w sumie szeroki. Wejdą tam dwa przepusty na pewno, czasem nawet trzy po kolei i też to fajnie gra, także tak to robię czasem, nie? No, ale tutaj nic nie będę robił. Nawet jeżeli nie zrobisz na trybie żadnych przepustów, to powiem wam, że tutaj wystarczy, że tutaj się nie wysilisz przy wierceniu. Tutaj masz betonu na tym 3 cm, no i gar pusty, który tak naprawdę nie jest za bardzo wytrzymały przy wierceniu, także on bardzo łatwo pójdzie. Także możesz sobie tutaj to wywiercić w dowolnym miejscu. Ok, następne pytanie. A pytanie zadał Natec 7245. Czy te belki Teriva kupuje się już na konkretny wymiar, czy trochę dłuższe i się je później docina? Takie jest pytanie. A więc powiem wam tak, na tej budowie wszystkie były za długie. Prawdopodobnie A nie było na składzie krótszych, więc przywieźli mi dłuższe. Były dłuższe o 30 cm i wszystkie musiałem niestety ciąć. Zazwyczaj, i to mi się zdarzyło chyba drugi raz w historii mojego budownictwa. Więc tutaj musiałem wszystkie docinać. O, w sensie, nie wiem, czy to widać. Bach, bach, bach. O, może tutaj widać. O, czy widzisz, gdzieś tutaj druty są poprzecinane, ja musiałem docinać, bo przecież jakby było nas nawet na styk, to by mi to nie weszło w te beleczki. Oczywiście to jeszcze będzie trzeba wszystko tutaj ładnie poskręcać. Ale tak, musiałem tutaj docinać. Zazwyczaj jak proszę na wymiar, ponieważ tutaj było zgłaszane 6,30. Tutaj zlecenie poszło na 6,30 albo 6,40, już nie pamiętam, a przyszły chyba 6,30, a przyszły 6,60. Więc musiałem każdą jedną docinać niestety, więc to przy tym schodziło. Zamiast po prostu brać belkę i sobie ją wrzucać, to trzeba było jeszcze spędzić parę minut, żeby każdą jedną dociąć. Także tak. Trzeba było docinać, ale zazwyczaj jak powiesz, że potrzebujesz taką długość, to jest tam chyba co 10 cm wymiar i nie ma problemu. Ok. Drugie pytanie odpowiedziane. Dobra, kolejne pytanie. A zadał je Matkus 4. Zawsze jak widzę stropy Teriva, to mnie zastanawia, jak tam się końcówki wyrabia. Mamy na przykład belki co 60, ale co jak na koniec wyjdzie 65, a albo 52, bo jeszcze rozumiem, że bloczek można przyciąć po długości, ale na szerokość nie bardzo przecież. Pewnie odpowiedź jest prosta, ale jakoś nie umiem jej znaleźć. A więc, panie Matkus 4, zobacz, tutaj właśnie tak wyszło. Czyli mamy gary i mamy gary. Zobacz, mamy tutaj gary, te gary są tu za szerokie. Ja oczywiście tutaj troszeczkę pozmieniałem ten strop, bo w projekcie było, że tej belki nie było w projekcie. I teraz zobacz, ja sobie wrzucam dwie belki na koniec, a od dołu sobie szaluję. Tutaj pójdzie jakaś, tutaj może iść jakaś beleczka lub kratownica i masz sprawę załatwioną. Tak to się robi. Można byłoby też na długość dociąć gary, ale te 12-kanałowe, te są 3-kanałowe i by pękały. Te 12-kanałowe są mocniejsze i mają gęściej te żebra. Chodzi mi, pokażę Ci. Chodzi mi o to. Tak, tu mamy 3 kanały, są 12-kanałowe gęściej i można je po prostu ładnie dociąć.